Cześć, witajcie. Dawno mnie nie było, co? Zwłaszcza z mojego ogródka. Trochę Was zaniedbałam, a tutaj naprawdę sporo się działo. <laughs> Już w sumie większość rzeczy jest zebranych. Ogórki jedne już wypadły. Nie wiem, też dopadł pewnie jakiś mączniak, tak mi się wydaje, ale też kończyły swoją wegetację, więc jedna część już poszła out. Zresztą, o, patrzcie, widać, zostało tylko jedna siatka, druga już jej tutaj nie ma. Pomidory. Pomidorów najedliśmy się o tak. Naprawdę, nawet zrobiłam z nich przeciery, tyle ich było. Chociaż jeszcze, patrzcie, wiszą na krzaku. Naprawdę jeszcze jest ich tutaj sporo. Więc myślę, że jeszcze teraz cały sierpień pewnie będziemy się cieszyć tymi owocami. No malinówki gdzieś tam już tutaj uciekają, już się kończą. Ale widzę jeszcze, patrzcie, bawole serce. Czekajcie, będzie widać? Zobaczcie, patrzcie, jaki duży. Cały zielony jeszcze, więc trochę czasu minie, zanim on dojrzeje. No i chciałam Wam pokazać w sumie, co tutaj było. Wczoraj do późna jeździłam z Mateuszem, zbieraliśmy baloty, naprawdę chyba do 10. Kurczę, powiem Wam szczerze, że nie myślałam, że tyle tego będzie. Mateusz mówił, że tam było ponad 200, 240 i to nie jest jeszcze wszystko, bo coś tam mówił, że chyba 400 ma być. Tak mi się wydaje, nie? No a poza tym jeszcze jedno pole czeka na skoszenie z pszenicą. No i tam będą jeszcze małe, małe snopki też do zwiezienia, więc znając życie pewnie też będę w ciągniku. Mam nadzieję, że mnie do wideo nie zaciągnie. Chociaż wiecie co, zawsze, zawsze w sumie pomagają nam, rodzina nam pomaga, gdzieś tam mój brat, tata, jeden, drugi i zawsze jakoś to idzie. No zobaczymy, jak będzie w tym roku. W każdym bądź razie dzisiaj jeszcze korzystam z okazji, nie ma chłopaków. Niedługo pewnie będę po nich jechała, bo gdzieś tam o 10 teściowa mówiła, że mam ich zabrać, więc korzystam. Teraz jeszcze właśnie sobie przejdę tu w szklarni. Już częściowo pozbierałam ogórki. Patrzę, gdzie ta miska. O, jest miska. Widzicie? Są i pomidorki piękne, pachnące i tu pod spodem jeszcze są resztki ogórków, bo tak jak Wam mówiłam, ogórki się już kończą, ale kończą się szklarniowe, słuchajcie, bo znaczy szklarniowe, gruntowe, ale w szklarni. Ale gdzieś czytałam, że w lipcu jeszcze można spokojnie siać pomidory w gruncie. Znaczy w sumie nie siać, tylko wsadzać rozsady. Więc ja zrobiłam to w ten sposób, że Ja zrobiłam to w ten sposób, że wzięłam talerzyk, rozłożyłam na ten talerzyk gazę, wysypałam nasiona, no i zalewałam to wodą, podlewałam, nie? I powiem Wam, że w ciągu 2-3 dni naprawdę skiełkowały fajnie. Fakt, nie wszystkie, ale mnie były potrzebne, więc zaraz Was oprowadzę i zobaczycie, co tutaj u mnie jest. Okej, to zaczniemy od szklarni, tak jak właśnie Wam pokazywałam. Są jeszcze pomidory, o, tu jeszcze mają u góry grona pozawiązywane. Ja je tu, słuchajcie, poobcinałam, bo one chciały za wysoko rosnąć. Patrzcie, w ogóle ten się rozłożył na dwa pędy. Tu już jedno grono jest obcięte, to jest drugie, trzecie, czwarte. Są 4 grona i tak samo tutaj jedno zielone, drugie, trzecie i czwarte. Są na 4 grona, więc ja tam gdzieś tam tego też starałam się pilnować. O, tutaj w ogóle, o, pomidor, słuchajcie, rozwalił mi się na 3 pędy, gdzie z tego jednego ten jest taki słaby, ale zobaczcie, pomidory też tutaj wypuścił. O, tu już są do zerwania pomidorek. Jeszcze dam mu chwilę, żeby się do końca przebarwił i będzie. Nie wiem, czy wy obrywacie liście. Ja obrywam tylko z tych gron, które gdzieś tam one dojrzewają. Czyli jak dojrzewa mi pomidor, to obrywam pod spodem. No i tu u góry już też ciągnęłam do góry, żeby te powoli też zaczęły dojrzewać. O, widzicie, ten pomidor już tutaj też zaczyna, o, ten zaczyna dojrzewać. Myślę, że ten też niedługo zacznie się przebarwiać. Tutaj jest bawole serce. Widzicie, one są takie mniejsze, bo ja ich nie przerywałam. Mówią właśnie, żeby przerywać i zostawiać tylko kilka owoców. U mnie zostały tak, jak było. O, widzicie, właśnie tu Wam pokazywałam, tu ma dwa, ale za to bardzo okazały, a tu są jeszcze kolejne. Weszła mi w tym roku, znaczy w tym roku, no to jest mój pierwszy rok, ale weszła mi, jak to się nazywa? Sucha zgnilizna wierzchołkowa. Tak to chyba się nazywa. Część pomidorów była, no, zaatakowana. O, zresztą widzicie. Tutaj już też to widać, gdzieś na pomidorach. Był wykonywany oprysk 2 czy 3 razy wapniem. No ale powiem Wam, że tych pomidorów takich z tym niedoborem tam za dużo nie było. Jeżeli chodzi o ogórki, no to jak widzicie, już jednego rządka nie ma, od razu się zrobiło luźniej w szklarni, drugi jeszcze został, ale właśnie raz, że one kończą swoją wegetację już, gdzieś tam tych ogórków jest coraz mniej, o, ale jeszcze są, o, widzicie, do pozrywania, ja tutaj je zrywałam, ale jeszcze zostały. W każdym bądź razie chyba mi coś tutaj w ogóle weszło, zastanawiam się, czy to mączniak jakiś.
Pewnie tak. I znając życie powinnam zrobić jakiś oprysk z tego, na to, nie z tego, ale nie wiem, czy będę robiła. Raczej nie, bo tych ogórków i tak już jest coraz mniej, więc nie wiem, czy to jest sens. Jedyne, co mi tutaj się nie udało, co mi tak dosyć słabo wygląda, to jest papryka. Znaczy i tak tam ma, słuchajcie, jeden owoc, drugi, trzeci. Jeden już był oberwany. Jednego już zjedliśmy. No i tamta, o patrzcie, też łuściła. Tutaj jakieś takie małe, ale ona była tutaj przygłuszona. O, jaki ogór się tutaj zaplątał koło niej. Ona była tutaj przygłuszona przez ogórki i no i po prostu jej tutaj nie było za dobrze. To jest już nauczka na przyszły rok, że albo coś trzeba stąd wywalić, albo po prostu kupić jeszcze jedną szklarnię. Właśnie widzicie, ogórki wywaliłam dopiero teraz. Tutaj jeszcze leżą, tam są jeszcze patyki, muszę to wszystko posprzątać. Pomidory, słuchajcie, pomidory to w ogóle... Z tymi pomidorami to w ogóle cyrk, bo miały być 3 czarne i 3 malinowe. A jak widzicie, kolorów tu jest mnóstwo. Są żółte pomidory, jest pomidor... Patrzcie, tu są pomidory... O, jeszcze spadł, będzie można zjeść. Pomidor żółty. Gdzieś tu są takie gruszkowe jakby trochę żółte. Tu jest zwykły koralik. Tam też. Sherry też tam gdzieś jest ten czarny, ale w ogóle jest pomidorów bardzo dużo, ale gdzieś też coś zaczyna się z nimi dziać. Nie wiem co to jest w sumie, czy to niedobór wody. Znaczy ja je podlewam tutaj, ale może też coś tu weszło, nie wiem, nie znam się na tym, muszę pooglądać jeszcze jakieś fajne filmiki, to może coś <clears throat> na coś trafię, co to jest. Marchewka jest systematycznie przerywana, tak samo pietruszka. Tutaj widzicie, są już selerki małe gdzieś tam i takie pory. No pory nie są jeszcze za duże, zobaczymy jak będzie dalej. Tamte z tyłu są większe. Tak jak Wam mówiłam, buraczki już są częściowo przerwane. O, tak wyglądają tu buraki. To są te mniejsze zostawione. Ja specjalnie je tutaj trochę przerwałam, bo po prostu były tu gęsto i te wszystkie większe poszły już do słoików. Maliny znowu zaczynają owocować. Tym razem to jest to owocowanie tak jakby to właściwe, bo teraz będą owocowały na świeżych pędach. Tylko właśnie brakuje im wody. Dzisiaj musimy puścić wąż, żeby te owoce zaczęły się ładnie tutaj napełniać, wybarwiać, bo na razie tej wody jest deficyt.
Fasolka. O kurczę, przerosła mi. Muszę dzisiaj przyjść. Muszę dzisiaj przyjść i ją znowu wyrwać. Fasolka to idzie u nas na bieżąco. Ja bardzo lubię, więc zjem każdą ilość. I właśnie, dochodzimy teraz tutaj do moich świeżych ogórków. Zobaczcie. Patrzcie, tu ogórki rosną ładnie. Nie ma z nimi tutaj problemu na razie. Muszę je tylko jeszcze podlać. Może tak z drugiej strony pójdę, bo mój cień widać. I właśnie to są te ogórki, które były na parapecie. Więc one tutaj co mamy dzisiaj? Nie wiem, 6 sierpnia. Tak wyglądają. Czy będą owocować? Zobaczymy. Tam jeszcze jest rzodkiewka, posiana sałata. No i te nasze truskawki. Moje truskawki. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłym roku. W ogóle chcę... Tutaj zobaczcie, takie trochę zostawione odłogiem. Muszę to wszystko wypielić, ale one tutaj będą stąd wywalone, bo one już chyba są trzeci rok na pewno. Znaczy, z miejsca nie będą wywalone, ale wszystkie, one są za gęsto, więc wszystkie pójdą out. Ja tutaj sobie to przekopię, wypielę jeszcze ze wszystkiego. Położę agrowłókninę, jak mam tutaj, bo powiem Wam, że naprawdę jest spoko. I wtedy one będą troszeczkę rzadziej. Mamy już też pierwsze jabłka. Są tutaj gdzieś czerwone. Ja już w ogóle częściowo je już oberwałam, bo one spadają. Jest tutaj pełno os. Więc staram się je obrywać na bieżąco. Tak samo o tutaj idę i zaraz Wam pokażę papierówka. Z tej papierówki też leci bardzo sporo. Więc na bieżąco staram się je tutaj, te, które dojrzeją, staram się zrywać. O, gdzie? Jabłuszko. Fajnie, bo raz, że my jabłka bardzo lubimy i w sumie jemy każdą ilość, ale jak jest ich za dużo, to ja po prostu je, jak to się mówi, kompotuję, tak, do słoików i jest na przykład na szarlotkę na zimę. Mam już też kilka słoików zrobionych, bo była większa ilość właśnie zerwana, ale jeszcze widzę, że będzie z tego drzewka. Co jeszcze udało mi się zrobić bez dzieci? A udało mi się troszeczkę przyciąć wiśnie, bo teraz po owocowaniu jest najlepszy okres, żeby przycinać wiśnie, czereśnie. One wtedy tak nie chorują. <clears throat> Znaczy to jest po prostu dla nich najlepszy okres. Nie przycina ich się wiosną czy jesienią, tylko właśnie teraz zaraz po owocowaniu. I powiem Wam, że ta wiśnia była trochę, no trochę ją zapuściłam, nie przycinałam jej i naprawdę zarosła bardzo mocno.
Z tą wiśnią był, słuchajcie, jeszcze tyle problem, że ona po prostu już od kilku lat nie owocowała. Miała kilka owoców dosłownie i nic więcej. I gdzieś tam właśnie doczytałam się, że to jest wina tego, że ona nie jest przycinana, że jest za gęsta. Nie wiem. Nie wiem, przycięłam ją, jeszcze teraz poproszę tatę, jak przyjedzie, żeby wziął piłę i mi ją tam troszeczkę od góry skrócił. Tak samo czereśnie. Czereśnie też udało mi się trochę przyciąć, ale w ogóle czereśnia to jest bardzo duża, dlatego też pewnie będę prosiła tatę, jak już weźmie mi tą piłę, żeby też mi ją trochę przyciął. O, patrzcie, to jest czereśnia, już trochę ogołocona gdzieś tam, ale właśnie u góry też będę chciała, żeby mi tą całą górę tak jakby ściął, żeby to drzewo było niższe, bo jest po prostu za wysokie. W ogóle z czereśnią to jest zawsze tak, że ona nam owocuje co 2-3 lata. Nie wiem dlaczego, może to jest taka odmiana, a może ja coś źle robię, albo coś jest nie tak. W każdym bądź razie owoce są, mówię, co 2-3 lata, a gdzieś tam, no i wiadomo, co roku tam tych, nie wiem, 5-10 czereśni jest, ale nie więcej. Ale chciałam wam jeszcze pokazać, bo tutaj szpaki nie doszły. To jeszcze uda mi się ją zerwać. Haha, jeszcze została jedna czereśnia, która wisi na drzewie. Nie wiem, czy się tutaj dostanę. O jeny. Jest. Jest, jest, jest. O. Jest jedna została. Już jej nie ma. Pyszna, ale słodka. No, gdzieś szpaki nie zobaczyły i była. Jak widzicie, właśnie chodzę po gałęziach, pełno gałęzi. No ale będzie jeszcze więcej. Dobra, nie przedłużam dzisiaj, bo jeszcze czeka mnie dzisiaj dużo pracy, zanim chłopaki wrócą. Trzymajcie się. Pa, pa!